Przysięga Kościuszki wydarzyła się dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na rynku głównym w Krakowie, gdzie Kościuszko ślubował walczyć o wolność, całość i niepodległość. Stał się symbolem patriotyzmu i walki o odzyskanie niepodległości. Niedużo potem wybuchło Powstanie Kościuszkowskie, zwane insurekcją kościuszkowską, było narodowym powstaniem przeciwko Rosji i Prusom w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jego upadek zakończył się trzecim rozbiorem Polski. Naczelnikiem insurekcji został Andrzej Tadeusz Bonawentura Kościuszko, czterdziestoośmioletni generał-lejtnant Wojska Polskiego Rzeczpospolitej Obojga Narodów. czwartego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska Kościuszki zwyciężają pod Racławicami, Polacy nabierają wiary w możliwość zwycięstwa, a powstanie rozszerzyło się na inne rejony kraju. Kolejną wielką bitwą była bitwa pod Szczekocinami, która wybuchła szóstego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Po tej bitwie Polacy zmuszeni byli do odwrotu ku Warszawie, a Kościuszko został lekko ranny. dziesiątego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku odbyła się bitwa pod Maciejowicami, w której Kościuszko ranny dostał się do niewoli rosyjskiej, po czym został uwięziony w Petersburgu. Powstanie zakończyło się klęską szesnastego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Rok później, dwudziestego czwartego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, nastąpił trzeci rozbiór Polski.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Kosynierzy, żołnierze, piechota tworzona na zasadzie pospolitego ruszenia. Byli uzbrojeni w kosy bojowe, po raz pierwszy pojawili się podczas insurekcji kościuszkowskiej.